Siemanko mordeczki, z tej strony Vector kropka p l, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite. Z góry na początku przepraszam za odkurzacz w tle, jeżeli będzie go słychać. Możecie też pisać w komentarzach, czy mam podgłaśniać grę, czy ściszać, bo sam nie wiem, czy jest tak dobrze. Yy, a dzisiaj pogramy sobie challenge sam yy, skarbiec. Tylko sam skarbiec. No i itemy z bossów. Yy, No i tyle, gramy solówę. I teraz tak, pewnie będzie morze komentarze, dlaczego gram Olim, przecież to jest gruby, beznadziejny skin. Yy, ponieważ chciałem kupić Oliego, mi się ten skin podoba i nie mogę go zmienić, dopóki nie wyjdzie na przykład, nie wiem, trzeci sezon, to jeszcze ustalę do kiedy. Wbijajcie też na mojego TikToka vector kropka p l dziewięćdziesiąt cztery, tam jest wiele nowych filmów z Fortnite'a. Jeszcze szafeczkę pokażę, aurę mam na przykład z tych nowszych skinów. Yy, setny karnet już mam, Deadpoola mam, Midasa mam, yy, skrzydełka oczywiście. I co? I gramy solówę. Nie wiem dokładnie, na jaką miejscówkę najlepiej mi polecieć. Wydaje mi się, że będzie to platforma albo jacht, ponieważ tam chyba najłatwiej jest ogarnąć skarbiec oraz zdobyć jakieś normalne itemy. Chyba. Nie jestem pewien. Yy, na szarka czy polecę? Może polecę. Chociaż yy, rzadko kiedy udaje mi się na szarku cokolwiek yy, wygrać po prostu. Na agencji będzie za dużo osób prawdopodobnie. Na grocie nie ma szybkiego wyjścia. A u Mięśniaka bym miał tylko jeden broń, bo skarbiec jest gdzie indziej, więc no. Mogę też polecieć na przykład, nie wiem, na Mięśniaka, zgarnąć jego broń, pójść na agencję i jeżeli ktoś otworzył skarbiec, mogę stamtąd zabrać itemy, chociaż y, jest mało szans, że wygrałbym wtedy grę. I widzimy się po cięciu. A, i kto jeszcze nie widział u mnie gorącej y, szesnastki challenge, to zapraszam, możecie obejrzeć. Y, wydaje mi się, że wyszło, moja ocena od jeden na dziesięć to sześć i pół, mojego kolegi to osiem i pół. Nie wiem, mi jakoś tak pół na pół się podoba, ale mam nadzieję, że wyszło git. Przechodzimy do odcinka. Jest tu parę typa, no w sumie nie parę, tylko sporo i przeważnie latam na ten budynek. Nie wiem dlaczego tak, tak jakoś mi się spodobał i tu często latam. Tutaj nie ma żadnej dziury. Strasznie ciężko się, się, chodzi, się chodzi na platformie.
Kurde. Tu też często jest T N T na. Dlatego też akurat tu żem przyszedł. Dobra, to... Albo nie. Jeszcze tu. Yy. A, no tak, lód zgarniam teraz. No bo muszę jakoś pokonać tą T N T-nę, żeby dostać się do skarbca, więc jakiś lód muszę mieć na pewno. Okej. No i co? Wychodzimy. O kurde. A budka do przebierania się na platformie jest strasznie daleko. Więc no. A nie. LOL. <laughs> X D. To było takie... Nie wiedziałem w ogóle. O, tam mamy skarbiec. Dobra. No tak. Fortnite. To nie Minecraft. Dobra, dajcie mi T N T szybko, bo tu już widzę te wszystkie skrzynki. Dawać mi T N T. O, emeczka, ładnie. Mam nadzieję, że w skarbcu będą o wiele lepsze rzeczy niż tu mam. Olać tą skrzynkę. O, dobra. Czy ktoś z was może mi powiedzieć, gdzie jest T N T na, bo... O chłopie! No, typowa gra Vectora. Yy, gra druga. Okej, lecimy sobie na jacht i widocznie mamy jednego towarzysza. Ale jeden typo to lepiej niż, nie wiem, pięciu. Szczerze, nie wiem, czy wolałem, jak był tu miałśniak. O kurde, wylądował tam, gdzie ja zawsze. Więc mam przerąbane. Ja. No to fajnie. Sededam. Taka typowa gra Vectora, gdzie ginie jak zwykle. Jezu. Ten jeden typo. Nieważne, czy ich leci pięciu, czy ich leci dziesięciu, i tak ginę. Nawet jeden niech poleci i tak zginę. Okej, tu jakieś densy Deadpoola. Ja pamiętam, że tu powinno być to do przebierania. No. O nie! Aha, no to fajnie. Y, pierwszy typo już leży.
Nie no, jak zabiłem typa teraz, to znaczy, że nie jest tak źle. Dobra. Mm. Okej, ja idę szukać Deadpoola. Bo już o nim kompletnie zapomniałem i macy by się przydało pozbierać. Więc no. Nie no, nie gadajcie, że tu dwóch przyleciało. Okej, szybko, gdzie jest Deadpool? Deadpool jest prawdopodobnie u siebie u góry. Nie, nie gadaj. Dobra, już myślałem, że ktoś tu może być. Nie! O, ale fuks. Ale fart. O nie, tu jest typo. Tu jest typ. Gdzie jest ten Deadpool, no? Poty by się przydało wypić. Jedna. Kurde. Ej, tu jest na pewno jakiś typ i Deadpoola szukam. No to fajnie, okazało się, że był tu jeszcze jeden typ. Zginąłem typowo. Teraz może polecimy na Miałśniaka i zgarnimy safe z agencji. Nie wiem, co mi odbiło do głowy, mm, ponieważ Miałśniak jest y, na drodze busa bojowego, więc lecę na agencję. No właśnie, jestem, nie wiem, co mam w głowie, że lecę na agencję, a nie na Miałśniaka, chociaż... Nie, Miałśniak jest za daleko, lecę na agencję. Nie rozumiem, co mi weszło do głowy, żebym leciał na agencję. W końcu robimy skarbiec challenge, a jeszcze ani razu nie zabiłem bossa, bo... bo typy wszędzie latają. Teraz mógłbym polecieć na Szarka i mieć spokój, bo widziałem, że jest daleko. Może obiorę inną taktykę niż zawsze i nie pójdę na dół, a górą pójdę. To może być mądre. Zgarniam skrzynkę. Jak tu mi wyleci niebieska pompa, po, to nie wiem, co się dzieje. Nie, dobra. Ale z chęcią zgarnę ten lód. I się szybko napiję poty.
Okej, lecimy. Midas, Midas, niech będzie gdzieś u góry. Okej. No to ładny skar. Tego i tak nie używam, więc wolę mieć apteczkę przy sobie. O, o, o! Nie! Nie, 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 nie! Ile on miał H P? Kurde, czekaj. Nie! Takiego loła miał. Mogłem w sumie poczekać, aż zabije Midasa i go do, tylko do ten. Dojechać, dobić. Ja... No dobra, kolejna gierka. Mam nadzieję, że polecimy na jakąś lepszą miejscówkę. Miałśniak, grota, rekin, myślę, i możemy kończyć odcinek. Chyba że jakaś gra będzie dłuższa. No dobra, elo. Okej, wybrałem Szarka, ponieważ bus bojowy znowu leci obok groty oraz miałśniaka. Jest możliwość, że ktoś tam oprócz mnie poleci, bo skoro taka dobra miejscówka jak Szark jest tak daleko trasy busa bojowego, no to muszę tam polecieć, nie? Więc mogę się spodziewać innych typów, chociaż nie jestem pewien, czy komuś by się chciało tam lecieć. Możecie pisać w komentarzach na przykład wasze top trzy uważacie za najlepsze miejscówki. U mnie na pewno w top trzy byłby Shark, no bo grappler mityczny i Scar, plus mega dużo skrzynek. No, fajna miejscówka, fajna. Nie wiem, zalew zastojów, może i farmy bym jeszcze dał, bo tam dosyć często latam. Hmm. Na sklepową nie latam w ogóle, na gasnące też, na skaliste skarpy też. O, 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 mam typa. O, witam pana, witam pana, o. Widzę, że pan gra Olim, witam, witam. Ja lecę na ogon rekina, więc proszę mnie zostawić. Ja tutaj lecę. Okej, mam nadzieję, że nie leci na ogon. Dobra, typ leci od razu do przebieralni. O kurde, najgorsze. Jak, le jak lecę na ten, na ogon. Jak mi cały lód spada. Albo nie, czekaj. Chodź tu. O kurde, ej, ucieka mi. Nie. Muszę go zabić, muszę go zabić.
O ja. To wszystko przez tego Oliego! Nic nie widzę! Nie no, ten typ pewnie ma ze mnie bekę, że uciekłem z szarka, żeby go zabić. Ale ja muszę mieć tego fraga. Jeszcze tytuł pewnie będzie goniłem typa przez pół mapy. O ja. No to teraz musimy iść gdzieś na inny ten. Gdzie jest yy, safe. Na agencję pójdziemy. Bo nie możemy całą grę z jedną pompą chodzić. Nie, on zgarnie motorówkę. Może walnę? Bum. Kurde. Bokiem go wyprzedzę. Jest, oberwał. Kurde. X D, ale beka, gonię typa przez pół mapy. Nie no serio, pół mapy. Z szarka tu. Muszę go dogonić. X D, ale beka. Przez pół mapy goni jednego typa. Lol, na agencję aż dojechaliśmy. A, próbuje mnie zgubić. Nie, ze mną nie tak łatwo. I leżę. No i zarąbiście. O, może tam walnę jeszcze na niego? Chłopco mi zwiał. Ja mam jedno ammo w pompie. Muszę za nim biec. Kurczaki. Ej, no serio, przez pół mapy z nim leciałem. Dobra, on tam jest na stówę. I nie spocznę, dopóki go nie zabiję. On już pewnie ma, nie wiem, Gold Scara i niebieską taktyczną. Ale muszę go dorwać. Z jednym ammo do pompy. Nawet z jednym ammo do pompy.
Najlepsze jest to, że ten typ nic nie ma. Nie gadaj. Jest, jest go, jest, jest on, jest i on. Nie. Kto to był? A to od Miałśniaka. Ja goniłem gościa przez pół mapy. Przez pół mapy. Ja. Dobra, mam nadzieję, że został nam jeszcze w sumie y, Miałśniak i Grota. Więc jak bus bojowy będzie dobrze ustawiony, to tam polecę. No i co? Goniłem typa przez pół mapy. Okej, a więc lecimy na grotę i w następnej rundzie, nieważne jak będzie ustawiony bus bojowy, musimy lecieć na Miałśniaka. Bus może lecieć nawet tu, ale ja i tak muszę lecieć na Miałśniaka. Bus może być idealnie na Miałśniaku, ale ja i tak muszę na niego polecieć, więc no. A teraz lecimy na grotę, bo jest dalej, a resztę miejscówek już ogarnęliśmy. Znaczy, ogarnęliśmy, to mało powiedziane. Platforma, zabił nas typ, jacht. Yy, goniłem typa przez cały jacht i zginąłem, bo nie mogłem znaleźć Deadpoola. Yy, dalej. Yy, agencja, to jakiś typ nawalał się z Midasem i oczywiście się wbiłem, bo nie umiem... Sorry za mój język. Bo nie umiałem po prostu poczekać, aż on go zabije i go dobić. Yy, Shark, goniłem typa przez pół mapy, grota zaraz zobaczymy i... A Miałśniak jeszcze nie wiem, jak to tam będzie. Nie wiem, którędy wlecę. O, przez czas. Przez czas. Przez czaszkę. O. Muszę mówić powoli i spokojnie. Okej, dobra. Kurde, tyle, że tutaj to jest ta miejscówka, gdzie ja w życiu nikomu nie powiem, gdzie jest yy, przebieralnia.
Okej. Mm. Ej, ty, ty, ty. Gdzie ty idziesz? Okej. Zielony. Potę wypiję. Muszę się przebrać najlepiej i zgarnąć Brutusa. Okej. Mhm. O kurde. Yy, Okej, to muszę zrobić tak. I wypić potę, bo nie ogarnąłem, że mam dwie. Okej, dobra. Let's go. Hmm. Kurde. W życiu się nie nauczę, gdzie to jest przebieralnia. Dosyć łatwo się tych agentów załatwia. O, bandażownica. O nie. Kurczę. Dobra, gdzie jest Brutus? Jest, przebieralnia mam. Okej. Teraz tylko znaleźć Brutusa. Co tu mamy? Hmm. Nie no, na takich miejscówkach nigdy się nie nauczę, gdzie co jest. O nie, to nie Brutus. To nie Brutus, ale znaleźliśmy skarbiec. Okej, obok jest przebieralnia. No szybko, dajcie mi Brutusa. Chyba cięcie muszę nawet zrobić. Muszę zrobić cięcie. Okej, znalazłem Brutusa. Gdzieś tu słyszałem strzały też. Więc muszę uważać. Przepraszam, Brutus. Nie zabijaj, nie zabijaj. Szybko. Co ja zrobiłem? Okej, ja zasuwam do budki. No nie.
Jezu, i ten mój aim. Okej, zgarniam minigana, yy, kartę i idę się przebrać. Okej. O, nareszcie pierwszy raz udał się challenge. Od razu daję kartę. Yy, zgarniam. Ja. No dobra, nieważne. O ja. No i lód. Zbieramy lód. Bo tylko tym lutem możemy się posługiwać. A, czyli tą pompę muszę wyrzucić. Kurczę, słabo. Słabo. Szybko lecz się. Nie no, nie gadajcie, jak mi żadna pompa nie wyleci, to się wkurzę. Okej, stop. Co jest? To robimy tak. Okej, poty zestakowane. Ja, żadnej pompy. A ja potrzebuję pompy. Bez pompy ja nie dam rady. O, pięćdziesiątka. Hmm. No i co ja mam teraz zrobić? Chyba uciekać po prostu. Bez pompy. Trudno. Co jest nie tak? Dobra. Jakoś przeżyję bez pompy, ale na pewno chcę iść tu. Więc tak, zgarniam skara i lecimy. Mamy launchpada, ale na razie chyba nie będę go używać. Albo w sumie użyję i później będę latał helikopterem. Dobra. Dobra. Tyle, że to nie tu, tylko tam. Kurde. Dobra. Yy, na pewno nikt mnie nie zestrzeli. Tu jest. Przy okazji tam jest zrzut, ja tam muszę biec. Popłynę rzeką. To jest jedna z najlepszych rzek w Fortnite. Bo płynie w dół i płynie tam, gdzie powinna płynąć. Okej. Więc jak chcecie uciec i jesteście w pobliżu, to brać tą rzekę i, i, i uciekniecie po prostu.
Idealnie, bo jestem jeszcze przebrany. A to są akurat cici, ale... Co jest nie tak z moim aimem? O. No dobra, typ nawet nie próbował mnie trafić. Kurde, ale czy zrzut się liczy? Z chęcią otworzę zrzut, ale itemów z niego raczej nie mogę brać. No dobra, trudno. Chyba że... Stop. Zrzut był w sejfie. No to też jest zrzut. Okej, jak wypadnie mi totalna... O kurde, ale laser dostałem. To nie jest ta miejscówka. Serio? Czyli ja byłem w dobrym miejscu? Ja... Dobra, szybko bandażownica go. Muszę ze skarem biegać niestety. I chyba trzeba tego typa zabić. O, zrzut! Nic ciekawego i tak. Nie wiem, czy opłaca mi się tam iść. Dobra, to jest w strefie. Mogę pójść. Przynajmniej zlutowałem, zrobiłem fraga. Dostałem łeb. Małe poty by się przydały. I pięćdziesiątka najlepiej. Minigun się przyda na ostateczną strefę. Albo jak w boksie. Ktoś mi do boksa wbije. Ja jak słyszę takie strzały i idę na otwartym tele- terenie, to... Ja... Nie! Nie zdążyłem się zabudować! Karabin miłośniaka. Okej. No mi się wydaje w sumie, że możemy kończyć, bo ta ostatnia gra była najlepsza, więc dzięki wam za oglądanie. Ja byłem Vector kropka p l. To był kolejny odcinek na tym kanale. A więc tak, zabił nas typo na platformie, zabił nas typo na jachcie. Yy, zmarnowaliśmy szansę zdobycia Midasa na ja, yy, agencji. Goniliśmy od szarka typa przez pół mapy, po czym zginęliśmy. Nie poleciliśmy na mięśniaka oraz yy, prawie wygraliśmy grę. Nie wiem, ile było typa w sumie. Yy, lecąc na grotę, więc dzięki wam za oglądanie. Byłem Vector kropka p l. Łapkujcie, subujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!